Jesteśmy częścią brytyjskiej spółki z ponad 200-letnią tradycją Bibby Line Group. W skład grupy wchodzi 11 spółek z różnych branż, takich jak transport morski, transport lądowy, logistyka oraz usługi finansowe. Jesteśmy największym niezależnym faktorem w Wielkiej Brytanii. Z naszych usług faktoringowych korzystają przedsiębiorcy na całym świecie. W Polsce jesteśmy obecni od 2002 roku. Nasi klienci dzięki usłudze faktoringu dysponują gotówką przed terminem płatności za sprzedany towar. Mają możliwość oferowania odbiorcom dłuższych terminów płatności niż konkurencja. U swoich dostawców mogą korzystać z rabatów za szybsze płatności. Bez angażowania posiadanego kapitału zwiększają produkcję i obroty, bezpiecznie prowadząc swój biznes. Wyróżnia nas niezależność od banków, proste i szybkie procedury podpisania umowy, przejrzysta struktura opłat, elastyczne i indywidualne podejście do każdego klienta, szeroki wachlarz usług dodatkowych. Wyróżnia nas wysoka jakość obsługi. Aż 96% naszych klientów jest zadowolonych ze współpracy i poleciłoby nas innym. Bibby Financial Services. Faktoring na światowym poziomie.